Vocabulary villain, spitting ill shit. Hit the kill switch on the bitch. One titty, two tits. Frank Krup, they got the smooth shit. Make a chick bounce, quarter ounce of the perp. Bout to
Pod szlaczkiem stajemy.
yeah.
Piździkiem, no ale trzy metry do, do góry.
Reserve Larry Bird, bitch, I'm so clutch.
Tatry tam gdzieś na horyzoncie.
Pipe, best keep the dome tight, and you can tell I'm in my zone, right? Zone, right? Could give a fuck what them hoes like. I'm so nice on the mic, throwing strikes. I'm precise, add a little bit of spice,
Jak widzimy, dzisiaj ciekawa pogoda i super szlak nam się ułożył z Łososiny. No to jesteśmy kawałek przed Babią, ale nie, nie będę się tam pchał, bo wiecie, P W pięć to bardziej dla hornika szybowiec. No ale górą na przykład mamy super falę i coś słyszę, że Talib podobno cztery tysiące. Nie wiem, czy dobrze słyszałem.
From sun, roll another one. It's Frank Krup on the stoop, got the spicy rum. Hands above.
Siema. Już kończymy na dzisiaj loty. Troszeczkę nas tutaj straszy jakaś chyba burza. Tam słoneczko, no a tutaj niestety się to za bardzo wybudowało. Także ja się już zbieram do lądowania. Ale miły, przyjemny locik. Prawie dwieście kilometrów po szlaku, niewiele krążenia. Oby więcej takich dni. Cześć!